Witam wariaciki, mamy dziesiątą siedem, siedemnastego sierpnia. I po pierwsze, zobaczcie to. Lamassu i Sfinksy. Te Sfinksy są na dropa, ale to nie wszystko. Tak się pięknie złożyło, że dzisiaj odbieramy kartki i będziemy celować w Sfinksy na expa. Trzymajcie kciuki. Jest! Za pierwszym razem! No to co, idziemy kupić esdaki. Spaliłem tam do końca tego Wanda. Idziemy kupić esdaki i lecimy na potężną power expiole. Widzimy się na huncie. Elo! Dobra widzowie, jesteśmy już na Isawi. Teraz trzeba poczekać chwilę, aż cooldown na Utamę wejdzie. dziesięć sekund. Dobra, plan jest taki. Przebiegamy i lurujemy po jednym. trzy sekundy, dwie sekundy, sekunda. Dobra, lecimy. Dobra, trzeba drugą utamę użyć. Chyba się uda. Dobra, mamy to. Patrzcie, ile expa da mi Lamassu. Wziąłem sześćset pięćdziesiąt S D-ków. Patrz, patrz, patrzcie tylko, ile expa mi to da. U, trzysta mi zawalił. Patrzcie, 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 pilnie bądźcie. osiemnaście ka expa. Dobra, widzimy się w połowie hunta. Zobaczymy, jakie liczby tutaj wykręcamy. Pozdro. Milion osiemset pięćdziesiąt to jest nasz limit. To jest nasz limit, ale to i tak daje nam dziesięć minut na level. Co jest kosmiczne w ogóle. Licząc dwie godziny, dwanaście leveli, byśmy mieli setny level, jakby tak dawało, jakby się udało. Powiedzmy, że dziesięć leveli wbije, to już prawie stuwa. Może dzisiaj uda się stówę wbić. Jak tak, to jedenaście dni zajmie mi wbicie stówy od zera. Co jest, prawie podchodzi pod challenge dziesięciodniowy. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo może też tak być, że ktoś przyjdzie na respa i mi zajmie, powie wypad. Ale jest wcześnie, dlatego atakowałem te sfinksy z samego rana, wiecie?
Tak to rozkminiłem. Wczoraj już nie wastowałem staminy, żeby mieć rano całą i sobie elegancko sfinksy pobić. I lamasu. I nawet na profit wychodzimy. Dobra, mordeczki, widzimy się po huncie. No witam, mordeczki, pewnie ciekawi jesteście, co się dzieje. Także pięć ka waste'a, czyli ładnie posypało. Dosłownie trzydzieści jeden minut ekspiliśmy, mamy prawie osiemdziesiąty siódmy. Obkupię się na Venorę, bo tu nie ma S D-ków. No i co? Widzimy się na następnym huncie. Pozdro! Dobra widzowie, druga runda. Wpadłem na pomysł, że jak będę przebiegał, założę C S S A i będzie jeszcze łatwiej. No i bijemy w dziursko lamasu. Analizera trzeba resetnąć, albo nie resetuję. O, milion expa wbite prawie na jednym refilu. Teraz wziąłem więcej S D-ków, osiemset aż. Ktoś tu lata z tego. Chociaż nie, to chyba moje trupy. O, sfinksi. Patrzcie, jak posypało. Lata tutaj typek. Ale ja byłem pierwszy, także wypadł śmieciu. Wypadł. Zaraz mu zalurujemy i się zesra. Nie no, świruję, aż takim poddymiaczem nie jestem. Paladyn, E. No dobra, ekspimy, ekspimy dalej, nie śpimy. Pozdro. Level osiemdziesiąty siódmy wbity, ten typek coś tutaj próbował, myślał, że chyba palcem robiony jestem i że nie wyjdę z opresji. Ale no, może mi naskoczyć, żigola cholerny, dobra. Wypadł śmieciu, bo cię zaraz tutaj kurde zaoram. No i co, ekspimy. Zalurował mi cztery sfinksy i sobie je wybiłem po prostu. Nie jestem pierwszy lepszy z łapanki, żeby mnie takimi zagrywkami tutaj dwieście pięćdziesiąt Knight na Antice. Myślicie, że to przelewki? Co za śmieć. No i ekspimy. Red Gem. No i ekspimy. Level leci jak, jak woda z kranu. Po prostu i, i jak mleko do kawki. Nie chciałbym paść bardzo. O, Fatal tysiąc sto czterdzieści. Nie chciałbym bardzo paść i nie ma nawet takiej opcji, żebym padł. Dlatego widzimy się po huncie. Pozdro. Jak widać, kolejny level wbity. No i co? Let's go, champ!
No i co, mordeczki, mija kolejne pół godziny i kolejny level zaraz zostanie wbity. Dzisiaj to Power Game'olka taka no potężna, wam powiem, a jeszcze ponad godzina preja. Robi wrażenie. Miałem jedną sytuację podbramkową, z całej many mnie zbił, bo nie mógł, w trapa wlazłem. Z całej many mnie zbił i fart, że level up. Fart, że nie zabił mnie na hita, bo nie miałem w ogóle utamy i many. Tutaj mnie dorwał, patrzcie, tutaj. I nie wiedziałem, którędy przebiegać. Ale no, healing szybki, szybkie roczki chudego byka. No i co? I przeżyliśmy, kurwa. I tego typu jeszcze pochuncimy, bo sto sześćdziesiąt trzy zdaki. Milion pięćset, milion osiemset, coś takiego robię. O, headband. Dobra, widzimy się na refilu, elo. Dobra, jesteśmy z powrotem, rzeczy odłożone do depo. Y, Czwarta albo trzecia, czwarta runda, tak mi się wydaje. Teraz będzie hardcore przebiec, ale mamy ringa, y, amulet. Troszkę się zlurowało, że tak powiem. Tutaj powinien być jeszcze jeden. Tak jest. No i co? Dobijamy dziewięćdziesiąty. Zostało mi pięćdziesiąt minut preja. Myślę dziewięćdziesiąty pierwszy? Powinien być. I chyba machniemy YALA Questa, wiecie? Taki mały poradnik. A i na koniec odcinka będzie wisienka na torcie. Dla tych, co oglądali od początku. Zobaczycie pe- pewną ws- ciekawą zależność. Nie no, świruję, ale będzie wisienka na torcie. Widzimy się po huncie, ostatni już. Dobra widzowie, jesteśmy po skończonym hunciku. Zostało nam dwadzieścia siedem minut. Relorujemy, żeby nie stracić. Y, Grim, y, nic ciekawego, a tutaj też nic ciekawego. Dobra. Wbity dziewięćdziesiąty pierwszy, odkładamy lota. Waste'a było y, dwadzieścia k, tylko zostało nam sześćset, pięćset S D. Locik jest, później wieczorkiem go sprzedamy. A teraz, tak jak obiecałem, zaczynamy YALA Questa. Także widzimy się, jak przeczytam spoiler.